Witam serdecznie. No właśnie, niedzielny poranek, łódzka giełda motoryzacyjna, zagłębie sprzedaży, handlu samochodów, a ja z trzema urządzeniami do pomiarów stanu powłoki blacharsko-lakierniczej zaraz udam się i będę patrzył, jak to w Łodzi bywa z tym stanem samochodów, jak to jest z tą bezwypadkowością, ile tych aut nosi znamiona wypadkowości, ile nie. Sam z ciekawości chcę to sprawdzić i mam nadzieję, że nie napotkam na takie samochody, ale któż to wie, zobaczymy, ruszam.
Coś tam może pokażę.
Pokaż.
A ten, a nie,
To
Czekaj, mikrofon
ty.
po powoli.
tylko wezmę.
A zobaczcie nasz, e, słuchajcie, a zobaczcie naszą Audi, tą czerwoną.
Wepnij mikrofon sobie. Z tej strony.
Zaraz sprawdzimy, bo ja chcę taki, ja powiem tak, nie będę broń Boże tablic rejestracyjnej pokazywał, my taki mini materiał sobie robimy
Dobra, dobra. No.
Dla siebie.
dla portalu właśnie.
Zobaczcie tamto czerwone nasze.
Każdy myśli, że za tanie pieniądze to jest dobry samochód.
Ale teraz się nie kupi.
Nie? Ale ja
Jasne.
To tak samo jak z tymi przebiegami teraz to jest.
mówię, że każdy myśli, że za tanie pieniądze jest...
Z czym?
Tak samo jak z przebiegami jest, tak?
Ja mówię nawet w markecie kiełbasy do nie kupisz za sześć złotych,
Samochody dziesięcioletnie, piętnaście z
No,
nie?
zachodu sprowadzane.
ja wiem, tak jest.
A?
Dobra.
To dawno trwało.
No to właśnie, sprawdzimy Seata Ibizę na błotniku czterysta trzydzieści, czterysta czterdzieści, czyli mamy podwójny lakier w tym miejscu. A w tym miejscu mamy tak samo czterysta trzydzieści, czyli jest podwójny lakier na masce. O, nie łapie skali. tysiąc osiemset pięćdziesiąt mikrometrów, czyli tak na dobrą sprawę niecałe dwa milimetry szpachli. Ok.
Możemy od razu do Audi przejść.
Maska była polakierowana,
Ale drugi raz jest malowany.
ale jest ładnie, ładnie, ładnie.
Bo zmiana koloru była.
Całego auta?
Zmiana, nie, maski, zmiana koloru.
Aha. Błotnik jest fabryczny.
Chociaż my będziemy wiedzieli.
Tutaj też jest fabryczny. Fabryczny lakier. Ranty wystarczy sprawdzić. Podwójne lakierowanie. I tu jest... Ha! Na granicy podwójnego lakieru. Aczkolwiek czasami zdarzało się, że producenci robili lekko grubszą warstwę. No jest dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, czyli tak na granicy. Było lakierowane?
Bo tu były drzwi zmieniane z innego koloru są. Bo to musiałem...
To powiem tak, to ktoś cieniutką warstwę zrobił.
No i musiał to do koloru musiał to zrobić.
Ktoś cienką warstwę zrobił. No. Państwo handlują?
Błotnik też. Nie, to brata, syn przyprowadził z Niemiec sobie do żony, ale teraz jadą oba do pracy już, bo on pracuje sam tam, nie?
Aha.
A teraz już wyjeżdżają i to musimy sprzedać. A tamto to moje to kalectwo to.
Zajdę tu, zajdę. Sprzedający tego Opla Zafiry powiedział mi, że gwarantuje, że auto jest w stu procentach bezwypadkowe i nie posiada żadnego elementu lakierowanego. Pora to sprawdzić. Fabryka. Fabryka. Fabrycznie.
No właśnie, sprzedający nie kłamał. Faktycznie, auto jest w stanie oryginalnym, eee, co widać też po stanie wewnętrznym samochodu. Super, brawo. To co, pora sprawdzić. Fabryka. Fabryka, przejdźmy dalej. Fabrycznie. No właśnie, dobiega właśnie końca akcja motoopinie kropka com. Przyznam szczerze, że w tej oto księdze na siedemnastu stronach zawarłem e, badania dotyczące siedemnastu samochodów, które sprawdzałem na giełdzie. Były to auta za trzy tysiące, jedno za trzy tysiące czterysta, za pięć tysięcy, jedno za sześćdziesiąt tysięcy. Przeróżny przedział, e, zarówno klienci indywidualni, jak i klienci e, tak zwani komisowi. No cóż, obyło się bez gazu łzawiącego, obyło się bez kasku. Jednak z dwoma sprzedającymi <laughs> było dosyć podbramkowo. Rozmowa została wypikana z tego względu, że sprzedający w mało to ambitnych słowach próbował przekazać mi informację, że nie podoba mu się, że sprawdzam jego szpachlowany element. No cóż, życie. A na tych siedemnastu stronach cóż mogę stwierdzić? Podwójny lakier, jak i szpachla nadal są w modzie, aczkolwiek nie we wszystkich samochodach, bo tak jak oglądałem właśnie Opla Zafirę, z tego co pamiętam z dwa tysiące trzeciego roku, to auto było tak na dobrą sprawę w oryginalnym lakierze, miało oryginalne szyby, podłużnice były całe, trudno w tym samochodzie było oczekiwać czegoś ponad miarę niż to tak jak wyjechało z fabryki, ale zdarzały się samochody, tak jakby chociaż Seat Ibiza, do którego wcale nie musiałem używać miernika, żeby zobaczyć, że pan, który lakiernik, typowy pan Mietek, po prostu z dużą finezją położył szpachlę, zamalował to wałkiem malarskim i tak zostawił, ponieważ to auto już na pierwszy rzut oka wyglądało słabo i miernik, który mam notabene Progitecha do dwóch i pół tysiąca mikrometrów, okazał się nieskuteczny, czyli szpachli było więcej niż dwa i pół milimetra. Były auta w lepszym, były auta w gorszym stanie, były auta też tylko trochę lakierowane. Jednak to, co muszę powiedzieć, to nadal, nadal na giełdzie jest dość dużo samochodów mocno, mocno zrobionych, mocno umytych, bo to mnie zadziwia. Pracowałem w niejednym salonie samochodowym i często te nasze auta wcale nie były tak lśniące jak te, które się tutaj znajdują na giełdzie.
Jednak też nie brakowało samochodów naprawdę dobrych, które bym polecił ze względu na cenę, na stan, jak i oryginalną powłokę lakierniczą. Fajna akcja, żyję, jest wszystko ok, pozdrawiam.